Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku serii, gdzie wam przedstawiam różne informacje, analizy i wszystko to, co wiemy na aktualną chwilę na temat zbliżającego się G T A sześć. Widzę, że seria wam się spodobała, także dzięki za pozostawione wszystkie łapy w górę pod ostatnimi filmami i też za komentarze, bo one tutaj też bardzo dużo wnoszą do tego tematu. Ale to nie koniec, bo filmów mam zaplanowanych naprawdę bardzo dużo, także jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z tej serii, jesteś nowym widzem na tym kanale, no to warto zostawić subika tam na dole. A my już przejdźmy do tematu tego odcinka. W tym odcinku omówimy sobie bardzo ciekawą rzecz, jaką są samochody i to, jaki przejdą przełom w serii G T A. Informacja bazuje na wycieku wideo, który ukazał się jakiś czas temu i którego autentyczność potwierdził sam Rockstar Games. Niestety samego materiału tutaj wam przedstawić nie mogę ze względu na prawa autorskie, ale postaram się w jak najlepszy sposób zobrazować to, co możemy się dowiedzieć z tych materiałów. Pierwsza rzecz to system nawigacji wbudowany w interior samochodu. W pewnym momencie da się zauważyć, jak zaraz za kierownicą widać mapę gry, coś na wzór tego, co teraz widzicie na ekranie. Fajna rzecz, dzięki której w czasie jazdy na pierwszej osobie nie będzie nam potrzebny chód z radarem, z którego to zazwyczaj korzystamy, kiedy chcemy dojechać w konkretne miejsce. Bardzo możliwe, że G P S będzie pojawiał się w innych miejscach w samochodzie, niekoniecznie za kierownicą, po prostu będzie to zależało od samochodu, w jakim będziemy się znajdować. Druga rzecz to jest totalnie interaktywne wnętrze auta. Na materiałach filmowych z G T A widać, jak przez jakąś konsolę deweloperską ustawiane jest siedzenie na wiele możliwości, można je podnieść bądź obniżyć, e, przesunąć bliżej kierownicy albo oddalić, można zmieniać kąt oparcia i ustawienie podłokietników. Ale to nie wszystko, bo dało się też zauważyć zmieniane ustawienia lusterek, włącznie z tym wewnętrznym, które znajduje się w środku samochodu, które można było zmieniać w wielu osiach. Ustawienia też osłon przeciwsłonecznych, a nawet ustawienie kierownicy, która, którą można było przybliżyć do siedzenia albo oddalić. Szereg opcji był naprawdę ogromny i jak widać można to dostosować pod siebie, a bardziej prawdopodobnie będą to dostosowywać pod siebie główni bohaterowie, bo wiadome jest między innymi to, że między dwójką bohaterów, czyli Lucją i Jasonem, jest duża różnica wzrostu. Trzecia rzecz, którą się dało zauważyć w tych materiałach, to jest to, że P-wordy gazu, sprzęgła i hamulca były całkowicie zanimowane, więc Rockstar planuje zadbać nawet o najdrobniejsze detale, jeśli chodzi o wnętrza samochodów w przyszłym nowym G T A. I czwarta rzecz, w materiałach wideo z G T A sześć była pokazana scena napadu na jakąś restaurację, coś na wzór Burger Shota, ale kiedy bohaterowie z niej wybiegli z łupem i wsiadli do radiowozu, bo właśnie nim uciekali, to pojawiła się taka notyfikacja w lewym górnym rogu. Naciśnij lewy D-pad, aby mieć dostęp do menu kontrolowania pojazdu, albo przytrzymaj lewy D-pad, aby mieć dostęp do szybkiego menu.
Więc widać, że nawet w przypadku radiowozu Rockstar planuje zrobić jakąś większą interakcję. Podsumowując to, co się dało zauważyć w materiałach z G T A sześć, to plany Rockstara są naprawdę bardzo, ale to bardzo ambitne i rozbudowanie wnętrz pojazdów do tego stopnia wniesie je na o wiele większy poziom. Martwi mnie tylko kilka rzeczy. Pierwsza z nich to jest to, że wszelkie ustawienia lusterek, foteli i w tym podobnych rzeczy w materiałach dało się zauważyć w przypadku tylko jednego samochodu z marki Pegassi, bo logo właśnie tej firmy można było zauważyć na kierownicy i komputerze pokładowym w samochodzie, więc martwi mnie to, czy czasami Rockstar nie ograniczy się do rozbudowania wnętrz tylko kilku aut, a inne, zwłaszcza te z bardziej klasycznym wyglądem, bardziej oldschoolowym, po prostu odpuści. Chociaż nawet jeśli tak będzie, to wgranie takiej mechaniki do choćby jednego pojazdu pozostawia drogę otwartą do samochodów choćby z D L C, które na pewno później będą się ukazywać. A moje drugie zmartwienie to, czy czasami Rockstara ten bardzo ambitny plan nie przerośnie i czy nie porzucą tego pomysłu, bo jednak w przeciekach widać było, jak wszystko było konfigurowalne przez konsolę deweloperską i co prawda działało to naprawdę świetnie, jednak nie wiadomo, jak Rockstarowi wyjdzie połączenie tego z różnymi animacjami, choćby samej postaci, albo z ewentualnymi zniszczeniami samochodu. Mało jaka gra wyścigowa posiada takie możliwości, tak bardzo rozbudowane wnętrze i tak bardzo interaktywne, a jednak Rockstar próbuje pójść ten krok dalej. W każdym razie plan jest bardzo ambitny i podniósłby on atrakcyjność gry na pierwszej osobie, bo nie wiem jak was, ale mnie jazda samochodem na pierwszej osobie w G T A pięć to nie jest coś, co mnie przyciąga i coś, z czego korzystam bardzo często, a tak nie tylko można nabrać chęci jazdy na pierwszej osobie, patrząc na to, co Rockstar próbuje zrobić w nowej odsłonie, ale wnętrze auta może się stać jedną z kluczowych preferencji przy jego zakupie, bo teraz nie tylko będzie się liczyło to, jak ono wygląda z zewnątrz, jaki ma tuning bądź osiągi, ale też to, co oferuje w środku, jakie ustawienia foteli, jaki komputer pokładowy i w tym podobne. Zastanawiam się też, skoro Rockstar ma takie plany co do wnętrza samochodów, to jaki ma plan co do tuningu i czy też będzie się starał go dać na o wiele większy poziom, a tego na tą chwilę nie wiadomo, bo to nie wynika z żadnych przecieków. Tyle w tym odcinku, jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zachęcam do zostawienia suba na dole, bo w najbliższym czasie materiałów z G T A sześć będzie naprawdę bardzo dużo, także warto być na bieżąco i nic nie przegapić. A my widzimy się w kolejnym odcinku bądź na live'ie, także do zobaczenia wszystkim, cześć!